Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech w teście recenzji i prezentacji w miarę nowego chłodzenia od firmy Zalman CNPS 20X. Potężne dwuwieżowe chłodzenie, oczywiście z podświetleniem RGB. ARGB. Chłodzenie, w którym Zalman zastosował kilka swoich patentów, które pod innymi nazwami są już od dawna dostępne na rynku, ale sprawdźmy, jak to się zachowuje w tym właśnie przypadku. Niektórzy porównują to chłodzenie do Noctuy D15. Nie mam Noctuy D15, ale sprawdzimy, jak to chłodzenie spisuje się z podkręconym do 5 GHz i7 i 9 9900 KF od firmy Intel. Na test, recenzję i prezentację tego dużego, powietrznego schładzacza, nie lubię tej nazwy, chłodzenia procesora, serdecznie Was zapraszam. W dużym kolorowym opakowaniu otrzymujemy instrukcję obsługi, wbrew pozorom może się przydać, zestaw montażowy do platform Intela i AMD, w tym pod AM4. Nie mamy zapinek do TR4, ale zapinki do RGA 2066 są. Jest pasta termoprzewodząca, splitter do wentylatorów i kabelki do ARGB. Są też dwa 140 mm wentylatory, o ile przypominają wentylatory, no ale dobra, są wentylatorami, wraz z zestawem montażowym i zapinkami do radiatora. Wentylatory jakby nie wyglądały, to oczywiście są podświetlane przez ARGB. Zalman chwali się, że przy produkcji tego chłodzenia wykorzystał kilka swoich patentów poprawiających odprowadzanie ciepła z procesora. Tak naprawdę te rozwiązania Zalmana znamy może nie pod innymi nazwami, bo inni producenci stosują te same pomysły, ale nie patentują tego i jakoś nie chwalą się specjalnymi nazwami w różnych swoich chłodzeniach powietrznych. Między innymi dwustronne heatpipe'y do obu wież. No standard, umówmy się, że ciężko zrobić dwuwieżowe chłodzenie i puścić heatpipe'y tylko jedną stroną. Heatpipe'y przechodzące przez podstawę chłodzenia, podstawę przez stopę chłodzenia, która notabene jest aluminiowa, a nie miedziana. Miedziany jest radiator, stopa jest aluminiowa, miedziane są heatpipe'y. I kształt finów są po prostu pofalowane. Jest ich dosyć dużo, bo aż 350 w całym chłodzeniu w obydwu wieżach. Heatpipe'ów jest 6. Biegną sobie przez jedną wieżę do drugiej wieży przez tą właśnie podstawę. Zalman nazwał to stroboskopowymi, tak, trudna nazwa, finami. Nie wiem, dlaczego taka nazwa, nie wnikajmy w nią, jak za chwileczkę usłyszycie, kilka nazw też jest dosyć dziwnie dobranych i też nie chcę wnikać dlaczego. Dokładnie nazywa się to stereoskopowe faliste żebro.
Według Zalmana, koniec cytatu. Wysokość radiatora od podstawy to 165 mm, czyli już dosyć wysoko. Jak założymy wentylatory, to będzie jeszcze wyżej, a dlaczego tak, to Wam pokażę w trakcie montażu tych wentylatorów na to chłodzenie. Szerokość 140 mm i całe chłodzenie z wentylatorami waży 1300 gramów. Przejdźmy do wentylatorów i kolejnego patentu Dual Blade, czyli podwójne ostrza, niesymetryczne łopatki, jedne dłuższe, w środku krótsze, znowu dłuższe i znowu krótsze i tak wokół całego rotora. Dlaczego tak? Mają kierować powietrze na wprost, a nie rozpraszać je na boki. Uwaga, kolejny cytat. Nie, nie ja go wymyśliłem. W szkielecie wentylatora zastosowano technologię, nie wiem, czy jest to patentowana, bo tutaj nie ma od producenta ani słowa o tym. Uwaga, biometryczną. Biometryczną. Cytat. Co to znaczy? Czy wentylator uruchomi się dopiero jak na niego popatrzymy i rozpozna naszą twarz? Czy uruchomi się dopiero jak przyłożymy nasz palec i rozpozna odcisk naszego palca? Nie. Biometryczna technologia według Zalmana ma zmniejszać hałas i redukować drgania wentylatora osadzonego na radiatorze. Nie wiem, dlaczego nazwał to biometryczną, nie pytajcie mnie o to, zapytajcie producenta, bo z biometryką według mnie nie ma to absolutnie nic wspólnego. Jak to ma pomagać w tej pracy wentylatora? Ten krzyż albo X, w zależności jak popatrzymy na ten wentylator, raczej X, Zalman porównuje do nóg pająka. Przydałoby się, by mucha lata. Ale generalnie według mnie jest to troszeczkę nietrafione porównanie, bo pająk ma o wiele więcej nóg i ładniejszych. Idźmy dalej, odejdźmy od tych patentów i nazw Zalmana, przejdźmy do specyfikacji samych wentylatorów. Są to dwie 140, które dostajemy tutaj w komplecie razem z tym wentylatorem. Są na łożyskach FDB, czyli hydrodynamicznych. Ich prędkość obrotowa oscyluje od 800 do 1500 obrotów na minutę, żywotność 100 tysięcy godzin pracy, ciśnienie statyczne 1,1 mm H2O, przepływ powietrza 61 CFM, maksymalny przepływ powietrza i głośność według Zalmana maksymalna to 29 dB. Montaż to jest najciekawsza rzecz, moi drodzy. O ile instalacja backplate'a, czyli podstawy, nie nastręcza większych problemów, o tyle one zaczynają się w momencie montażu radiatora na procesor. Dlaczego? Bo Zalman nie przewidział, albo nie chciał przewidzieć, albo nie przeszkadza mu to, że pod radiator nie zmieszczą się pamięci standardowe, aktualnie standardowe z RGB. Zmieszczą się tylko pamięci niskoprofilowe, maksymalna ich wysokość może oscylować do 33 mm.
Aktualnie na rynku ciężko o takie, jedynie jakie przychodzą mi do głowy, to najtańsze ramy z zielonym PCB i prędkością 2133 MHz albo Corsairy LPX, które już powoli wychodzą z produkcji. Zapomnijcie o montażu tego chłodzenia na pamięciach RGB. Nihuhu. Jak już się z tym pogodzimy, że utraciliśmy właśnie 3 banki pamięci i nasze nowe wypasione ramy RGB możemy odesłać do sklepu, przychodzi pora na montaż wentylatorów. Ogólnie sprawiają tandetne wrażenie i dosyć odpustowe. Są całe ze słabej jakości plastiku, uginają się, trzeszczą i trzymając w ręku nawet sam wentylator mam wrażenie, że zaraz się to rozsypie w palcach. Patent z zapinkami do radiatora klamrami jest na plus, ale jak użyjemy dużo siły, to zapewne pękną nam plastikowe trzpienie, cienkie trzpienie w ramce chłodzenia i już sobie wentylatora drugi raz na radiator nie zamontujemy. Ok, kolejny problem. Wentylator koliduje z ostatnią, a raczej pierwszą kością pamięci RAM, która została nam na płycie głównej. Także albo wyjmiemy kość i zamontujemy wentylator i będziemy cieszyć się jedynie widokiem sprzętu, bo nasz RAM nie będzie działał, bo się nie zmieści na płycie, albo podniesiemy nikczemnie wentylator do granic możliwości jego zamontowania. Wygląda to fatalnie i do tego heatpipe'y przestają być chłodzone. I to mnie martwi. Ciekawe jest to, że w przypadku podstawki AM4 nie ma już tak dużego problemu, bo ten radiator na podstawce AM4 przez zapinki ląduje troszeczkę wyżej, przez co mieszczą się pod nim już trochę wyższe pamięci, na przykład Tridenty Zety. Niekoniecznie Trident Z RGB, ale Tridenty Zety tam się mieszczą. Na platformie Intela nihuhu. Ale oczywiście zanim tak zamontujecie na Tridentach Zetach na platformie AMD, to trzeba to pomierzyć. A RGB obejmuje biometryczne <laughs> wentylatory, a w zasadzie ich szkielet mocujący, czyli te nogi pająka, i wygląda, powiem szczerze, słabo. Oczywiście jest to ARGB i można nim sterować prawie do woli, ale spodziewałem się lepszej iluminacji, lepszej jakości i lepszych przejść kolorów, efektów bardziej płynnych i wyglądu RGB na całym krzyżu, przepraszam, nogach pająka, a nie ginącym w połowie drogi na jego koniec. Ale oczywiście o gustach się nie dyskutuje. Pierwszy test na ustawieniach stockowych procesora. Boostuję sobie na wszystkich rdzeniach do 4700 MHz i temperatura maksymalna 88 stopni Celsjusza, co nie jest niską temperaturą, ale mamy temperaturę otoczenia też dosyć wysoką, 28,2 stopnia Celsjusza, więc chłodno u mnie nie jest. Stąd ta różnica w temperaturach tutaj pomiędzy testami, które wcześniej wykonywałem na tej platformie testowej. Maksymalna prędkość wentylatora, wentylatorów, z którą się obracają, to jest 1515 obrotów na minutę. A głośność, jak widzieliście, jak zobaczycie za chwileczkę, około 45 dB maksymalna, więc cicho też nie jest, ale ten hałas nie jest aż tak denerwujący, jakby te decybele mogły na to wskazywać, więc jest, powiedzmy, to do przyjęcia przy pełnym obciążeniu.
Teraz podkręćmy procesor do 5 GHz i zobaczymy, jak to schłodzi, o ile w ogóle schłodzi, bo jak już na stoku ma 88 stopni, no to niezbyt dobrze wyrokuje temperaturą po OC, ale może nas pozytywnie zaskoczy. 15 minut testu za nami, procesor na 5 GHz na wszystkich rdzeniach ustawiony. Mamy 99 stopni, moi drodzy. Jeszcze nie ma throttlingu termicznego, ale już jest na granicy. Temperatura otoczenia niższa niż ostatnio, 27,7 stopnia Celsjusza. Procesor ustawiony w BIOSie na V-Core 1,32 V, load line calibration jest troszeczkę niższe na levelu 3, ale to akurat to nie ma znaczenia. 99 stopni, no niestety to chłodzenie w przypadku 9900KF podkręconego do 5 GHz raczej, jak widzicie, się nam nie sprawdzi. Najciekawsze jest to, że Zalman sam informuje nas, nawet na opakowaniu to jest, tutaj w takiej tabelce na jego tylnej stronie, że w przypadku montażu tego chłodzenia na ramy o wyższej wysokości niż 33 mm sugeruje zamontować tylko i wyłącznie jeden wentylator do środka. Nie montować tutaj na zewnątrz, gdzie nam będzie przeszkadzał z pamięciami RAM, tylko zamontować go do środka. I nie powinno mieć to zasadniczego impaktu wpływu na temperatury. Ale jak widzieliście podczas testów, nawet z dwoma wentylatorami słabo sobie radzi z podkręconym 9900KF. Może dlatego, że heatpipe nie są chłodzone od razu, bo te wentylatory, przynajmniej przedni, musi być zamontowany dosyć wysoko, przez co, no niestety, ale heatpipe'ów on tak nie schłodzi, przynajmniej z jednego bloku, z jednej wieży, a drugi sam sobie bidusia nie poradzi z tym. Plus taki, że ten drugi wentylator wiejący w tylną stronę obudowy chłodzi nam sekcję zasilania. No to jest niezaprzeczalny plus. Wydajność pozostawia wiele do życzenia. Wygląd samych wentylatorów i jakość ich wykonania również. Jedynie mogę pochwalić solidność i jakość wykonania samego radiatora dwuwieżowego. Chociaż ciężko mi zrozumieć, dlaczego Zalman nie skorzystał z znanych już rozwiązań a propos montowania takich radiatorów na wysokich ramach przez podcięcie tutaj kilku rzędów finów, żeby one po prostu weszły na wysoki ram. Z jednej strony wystarczyłoby nawet, naprawdę, albo z dwóch stron, jeżeli faktycznie to ma działać na platformie HET Intela bądź też AMD. To chłodzenie według Zalmana powinno schłodzić procesory o TDP do 300 W.
No umówmy się, że nie dało sobie rady z podkręconym Intelem. I to konsumenckim Intelem. Kultura pracy też nie jest najlepsza, ale z drugiej strony te 45 dB z tymi wentylatorami podczas pełnego obciążenia nie stwarza jakiegoś dużego problemu, bo jakoś ten dźwięk nie jest na tyle ostry i irytujący, żeby nam przeszkadzał. W zamkniętej obudowie będzie to jeszcze mniej słyszalne, więc pod tym względem nie powinno być problemu. Gorzej jest z tym. Odgłos pracy jednego z wentylatorów w trybie spoczynku bez obciążenia. Prawdopodobnie jest źle wyważony i dlatego wydaje takie charakterystyczne tyrkotanie, które niestety jest dosyć słyszalne nawet z większej odległości. I to oba wentylatory, a nie tylko jak mi się wydawało na początku ten przedni. Wewnętrzny też ma taką tendencję. Zresztą posłuchajcie. Kręcę palcem. Są źle wyważone, bo w zależności od tego, jak go pochylimy, to albo terkocze, albo nie. Z ciekawości przeglądałem testy tego chłodzenia u innych youtuberów, redakcjach i tak dalej, bo się zastanawiałem, czy oni też zwrócili uwagę na problem wysokiego ramu. Nie! Nie zwrócili. Dlaczego? Bo po pierwsze większość z nich w jakiś magiczny sposób przeskoczyła z platformy testowej Intela na platformę testową AMD i w ogóle pominęli ten problem. Inni, którzy testowali na platformie HEAD od Intela, użyli pamięci niskoprofilowych, zielonych, z brzydkim PCB, bez radiatorów. Nawet nie było wiadomo, jakiej prędkości są to pamięci, ale zakładam, że 2133 MHz, bo takie wychodziły te najtańsze pamięci na zielonym PCB. I też nie wspomnieli o tym, że był jakikolwiek problem z mocowaniem pamięci RAM. Co dziwne, w innych testach, innych chłodzeń używali zupełnie innych platform, więc nagle taka zmiana. Nie wiem, nie wnikam. Według mnie coś jest nie halo, ale generalnie większość z nich się zachwycała tym chłodzeniem, jego wydajnością i temperaturami. Okej, z AMD może tak być. Nie testowałem na platformie AMD, testowałem na platformie Intela, więc nie neguję tego, że na platformie AMD może osiągać lepsze rezultaty w zależności od ustawień i podkręcenia, chociaż nie pamiętam, żeby oni podkręcali te Ryzeny, które były testowane, niż tu na platformie Intela. Nie wiem, nie wnikam, nie będę dalej w to wchodził i dywagował nad tym. Reasumując, mam bardzo mieszane uczucia. Z jednej strony dobrze wykonany radiator, z drugiej strony słabe wentylatory, jakościowo, wydajnościowo, no i ten nieszczęsne mocowanie nad wysokim ramem. Chłodzenie kosztuje, uwaga, w zależności od miejsca, w którym będziecie go szukać, od 350 do 550 zł. Bardzo duży rozrzut. Więc jeżeli byście faktycznie się zdecydowali na to chłodzenie, ze tylko sobie znanych powodów, no to poszukajcie dobrze, gdzie gdzie go możecie kupić. Ja natomiast ze swej strony zalinkuję Wam kilka polecanych przeze mnie chłodzeń pod filmem, żebyście mogli sobie je ewentualnie wybrać. Moi drodzy, to tyle z tego testu i recenzji i prezentacji CNPS 20X od Zalmana, nowego chłodzenia, które się wyróżnia na rynku wizualnie, to na pewno trzeba przyznać, przez między innymi te wentylatory dosyć dziwaczne. Natomiast poza tym chyba nic rewelacyjnego nie wnosi. Więc jeżeli szukacie wydajnego chłodzenia pod podkręcone Intela, to poszukajcie gdzie indziej. Dajcie mi znać, co wy myślicie o tym chłodzeniu. Z ciekawością poczytam waszych opinii pod filmem i tylko waszych komentarzy. Dzięki za oglądanie tego testu, recenzji i prezentacji tego schładzacza, nie lubię tego słowa, od firmy Zalman. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, Video Blog Tech.